Aha.
Witam szefa.
Gratulacje, panie pisicela.
Gratulacje.
Od razu.
Ty, ale patrz, kurde, dlaczego nie mogło być trzy
być sześć, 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 a tobie dać trzy, trzy, cztery, no kurwa, zepsuli.
Powiem tak.
trzy, sześć, trzy, trzy, trzy.
Obywatele! Nigdy w życiu nie będziecie mieli, będziecie mieli tak przejebane jak teraz.
Uśmiech, panie pisicela, uśmiech.
Kiedy cię pasujemy na szefa ogólnie?
Mogę dostać flashbanga?
Na ryj? Jak najbardziej.
Na Chyba właśnie.
Może być na ryj.
Janek! Janek!
Czego się drzesz, jak przed nim stoisz?
O, myślałem, że nie słyszy, bo stary.
Proszę pana, proszę pana, ja zapamiętam pana tak.
Janusz, tu jestem.
Jak pan się cieszy, ma pan tutaj najlepszego funkcjonariusza.
Ty, Janka?
Rolnik z kamerą.
Oczywiście, oczywiście, proszę do kamery.
Kurwica.
Kurwa, w sensie rolnik szuka żony.
Dobrze, spocznijcie. Ja parę tutaj słów od siebie powiem. Przede wszystkim dziękuję bardzo serdecznie za obdarzenie mnie zaufaniem. No i co mogę powiedzieć? Nowy zero jeden, nowy miesiąc. Yy, mogę wam obiecać dwie sprawy. Pierwsza, podwyżki.
O!
To jest pierwsza sprawa. Obowiązków.
Nie.
<laughs> Druga sprawa, jesteśmy na etapie podpisywania yy, zlecenia na wyprodukowanie jednostki off-road, żeby się nie działy takie dziwne sytuacje, które miały miejsce dzisiaj, bo zauważyłem, że obywatele już nie chcą uciekać pojazdami typu sport, typu coupe i tak dalej, tylko wszyscy przerzucili się nagle na offroady. Yy, trzecia sprawa, Razem z panem Sonem Rightwillem.
Ile?
Yy, kurwa, poczekaj. Razem z panem Sonem Rightwillem umówiliśmy się, że jeśli obejmę stanowisko zero jeden, to wspólnie wybierzemy nowy high command. I dzisiaj chciałbym go przedstawić. Yy, więc zapraszam do siebie pana Maxa Powera.
Brawo, kapitanie!
Brawo, brawo.
Brawo, Max, brawo.
Brawo!
Brawo, ziapciu.
Dream Team.
Zapraszam do siebie pana Kapelę. Poczekaj, poczekaj, fajny shot będzie na YouTube'a. Dobrze, drodzy państwo, pan Max Power oficjalnie zostaje dzisiaj asystentem szefa policji i odziedzicza numer odznaki zero dwa. <clears throat> Pan Dante Capella Zostaje dzisiaj zastępcą szefa policji i odziedzicza odznakę zero trzy. No i teraz pytacie, co się dzieje z zero cztery.
A to z Montaną, który miał zero trzy wcześniej. W sumie ważniejsze pytanie.
No spokojnie, no spokojnie. Wszystko, wszystko jest ustalone. zero cztery. Jakieś fanfary, cokolwiek, coś tego? Pan Martin Wolf, zapraszam serdecznie.
Uuu!
Gratulacje.
Brawo, Martinku!
I zero pięć zostanie pan e, Gregory Montana, ale jeszcze, że tak powiem, jest to sprawa do przedyskutowania, bo tutaj jakieś dziwne rzeczy się pojawiły niestety.
Biuro szeryfa.
Musimy usiąść i przegadać, jak wygląda sytuacja. O, a za nami Chief Max Power trzy Action. Proszę bardzo. Więc drodzy Państwo, przed Wami nowy High Command.
Proszę.
Wiecie, komu już dupę truć. Pan zero dwa oczywiście wyznaczony od y, skarg. Pan zero trzy oczywiście będzie mu pomagał, bo już ma w tym doświadczenie.
Dajcie wy mi kurwa spokój. <laughs>
zero jeden jak najbardziej, ja jestem zawsze do waszej dyspozycji. Jeśli będziecie mieli jakiś problem bądź zażalenia, nie ma problemu. Jeśli będziecie chcieli mnie zjebać, również nie ma problemu. Ja nie mam kija w dupie i przyjmę jakiekolwiek, że tak powiem, skargi na swoją osobę i nie, nie będę się mścił, bo do błędów trzeba się umieć przyznawać.
Żona ciężarówka.
Panie szefie!
No?
zero osiem dwa trzy.
Ła. A jutro w ogóle jemy?
Nie.
Jak
Nie przyjadę do ciebie.
To? Na
Nie, Mati się obraża, Mati w ogóle.
Nie przyjadę do ciebie, bo wyzywasz.
Nie, Mati nigdy na służbę nie przyjedzie w ogóle.
<laughs> To się przede mną nie będziesz tłumaczył. Nie będziesz się przede mną tłumaczył.
Aha, czyli pan szef sprzedaje przyjaźń w ogóle za gówno w ogóle. Aha, a Mati zawsze był prawdziwym przyjacielem w ogóle, a pan szef teraz głupoty gada.
A czemu myśmy tu przyjechali, jak tu nikogo nie ma, Mati?
No właśnie nie wiem. Dobra, idę.
Mati na celach w ogóle.
I klucze dawaj O C U.
Tak, będzie vlog. Jeden będzie u mnie, drugi będzie u Isamu. Klucze dawaj. Dobra, kurwa, bo przecież no daj spokój ty.
Panie szefie!
Czekaj, czekaj, klucze.
Panie szefie! Mati ma przekaz.
Jaki?
Szyman dojebana kurwa na pieniądze w ogóle. Każe Matiemu wyśleć tysiąc złotych w ogóle i w ogóle jest głupi w ogóle. Bo Mati nie wyśle, bo jest głupi w ogóle i pan Szyman myśli, że Mati jest najebany na tyle, że wysłać tysiąc złotych w ogóle.
Do spania.
Nie.
No ja się nie będę kurwa tłumaczył za ciebie jutro.
Mati w ogóle idzie.
Do spania.
Nie, bo Pan Szyman, nie, nie, bo pan Szyman w ogóle próbuje Matiego zbajtować na tysiąc złotych w ogóle.
No to już ci załatwiam. Nie, już ci załatwiam.
nie, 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 w ogóle nie.
Już ci załatwiam, nie. Nie, wypierdalasz spać. I gdzie są klucze od C U?
Mati nie brał, po co w ogóle miał macie grać.
Ja pierdolę. No. Pojebie. Jak nie pić, kurwa, jak?
W ogóle jemy selki jutro w ogóle.
I-
I krążki cebulowe w ogóle. I w ogóle. Tak? Czy nie?
Nie, ja jutro nie przyjeżdżam.
Nie, to Mati się w ogóle obraża i nie jedzie na skoki spadochronowe w ogóle.
<laughs> Jak to nie?
No bo w ogóle pan szef robi jakieś dziwne rzeczy dla Matiego.
Obiecałeś!
A Mati te, Matiemu też obiecał pan szef w ogóle, że jedzie na Heiliga w ogóle.
A będzie można kota pogłaskać?
Tak. Przez pana szefa i przez pana szefa mamy.
No i chuj.
I co?
Rozjebane.
Nie.
No ta.
Panie szefie.
No co?
Szefie. W ogóle pan szef musi jutro przyjechać z mamą w ogóle.
Kurwa mać. Do spania pójdziesz.
Comprende.
Nie, żadnego spania w ogóle. Panie szefie, pan szef jutro musi przyjechać w ogóle.
O!
Chodź, chodź, chodź.
Nie.
Chodź, chodź.
Nie no, panie szefie.
No idziemy do sali, bo nie wiem gdzie oni są.
W ogóle- nie, a pan szef jutro przyjedzie czy nie? Tak czy nie?
A pójdziesz spać?
Jeżeli pan szef przyjedzie, to Mati może nawet i spać, ale w ogóle to jest złe podejście w ogóle.
To jest złe podejście.
Żeby pan szef y, Matiego w ogóle, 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 w ogóle szantażował!
Comprende de aquí.
Chłe.
Largato.
A ty, Marcinku, co, nie na służbie?
Ja
Dzień dobry, panie szefie! Dzień dobry, panie szefie!
A.
Dzień dobry, panie szefie.
Przyjadę, bo będziesz jojczył.
Cześć.
Dzień dobry, panie szefie! Widzi pan szef? Mati jest w formie w ogóle.
No, jest w formie, no.
Largato de aquí.
Panie, panie szefie! Panie szefie! Panie szefie!
Coś nos porywa, Mati, właśnie.
Dobra, Mati!
Kepasa, ha, kepasa.
Ręce do góry!
Do góry ręce w ogóle.
No, que pasa?
Co to za porywanie funkcjonariusza szefa Pisiceli na służbie w ogóle? He?
Largato!
Odzywaj się, albo w ogóle Mati będzie raził
A co, ty się już zdążyłeś przebrać?
Co to w ogóle za porywanie pana szefa w ogóle?
wytrzymię.
Kluczyki.
Mi spo...
Nie ma puta madre w ogóle,
Dałem, robię.
Dobra.
tylko co to za porywanie szefa policji w ogóle? He?
Kim ty jesteś w ogóle?
No merde.
Kim ty jesteś w ogóle? Gówno w ogóle!
Nie strzelaj, Mati!
Po polsku gadaj, albo Mati się zdenerwuje w ogóle.
Nie strzelaj!
Potrzebny jesteś!
Nie strzelaj!
Pana szefa Pisicela,
Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj!
I Matiego
De qué estás hablando?
A ten pan nie pani Maju?
No w ogóle, kompletnie.
Nie we mnie!
O matko.
Ała!
Nie uciekaj w ogóle!
Dobra, chyba trzeba uciekać.
Czemu porywasz pana szefa Pisicela w ogóle? A, pani szefa Pisicela w ogóle, dlaczego mi pan podnosi w ogóle?
Tedejo.
Panie szefie!
Mam go, szefie! Mam go w tym, w Nelsonie pierdolonym!
Panie szefie! Mati jest do góry nogami w ogóle.
Mati.
Qué estás haciendo?
Już idź, idź do domu, do domu, do domu, do domu.
Wypierdalają z komendos.
Wypierdalają z komendos, już. Czekaj, czekaj.
No i co chwytos, jak ty mnie nie chwytos? Wypierdalają z komendos.
No, wypierdalają z komendos.
Nie, nie byłaś pierwsza tutaj.
Komendos wypierdalajos. Pszk. Pszk. Nie ma nic, kurwa mać.
Co to na wózku zapierdalają?
Quién eres tú?
Oj, chuj, kurwa.
W ogóle. Wypierdalaj.